Witam Was na kanale Nietolerancja Pokarmowa Męskim Okiem. Dzisiaj podczas wspólnego kuchcenia pokażę Wam przepis na wegańsko-bezglutenowe ciasto z dyni. Do naszego ciasta dzisiaj wykorzystamy dynię Hokkaido. Naszą dynię kroimy, a następnie pozbywamy się pestek. Następnie dynię kroimy na mniejsze kawałki i przekładamy na brytwankę. Pokrojoną dynię smarujemy olejem rzepakowym. Tak przygotowaną dynię wkładamy do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza, góra-dół i pieczemy przez czterdzieści minut. Z upieczonej dyni zdejmujemy skórkę. Foremkę na ciasto smarujemy olejem kokosowym. Spód naszego ciasta zrobimy poprzez dodanie do miski mąki ryżowej, mąki ziemniaczanej, wiórek kokosowych, cukru trzcinowego, oleju kokosowego. Całość ze sobą mieszamy i wyrabiamy ciasto. Stopniowo podczas wyrabiania ciasta dodajemy zimną wodę. Tak wyrobione ciasto owijamy folią aluminiową i wkładamy do lodówki na czterdzieści minut. Tak przygotowaną masą wykładamy naszą foremkę. Tak przygotowany spód naszego ciasta wkładamy do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza, góra-dół od dziesięciu do piętnastu minut. W trakcie jak nasz spód się piecze, zrobimy masę dyniową. Do robota wkładamy upieczoną dynię, cukier puder, cynamon, sok z cytryny, jogurt wegański i całość miksujemy. Następnie dodajemy mąkę ziemniaczaną oraz siemię lniane.
I ponownie całość miksujemy. Tak przygotowaną masę dyniową przekładamy do foremki. Tak przygotowane ciasto wkładamy do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza, góra-dół na czterdzieści minut. Tak prezentuje się nasze ciasto dyniowe. Nasze ciasto możemy posypać cynamonem. Teraz ukroję kawałek, aby pokazać Wam, jak on wygląda w środku.